A dziś, proszę Państwa, jest niedziela, mamy 13 dzień lipca, a karta na dziś to tak paradoksalnie trójka mieczy. Nie wiem, czy paradoksalnie, bo trójka mieczy pojawia się wtedy, kiedy obnażają się nasze błędne oceny. Proszę pamiętać, że piątek i sobota, które minęły, dają w niedzielę taki moment zatrzymania i właściwej oceny sytuacji. Proszę pamiętać, że nie wszystko to, co Państwo ostatnio widzieli i czego Państwo doświadczyli, było autentyczne. Jeśli nie czują Państwo tego, że jesteście przez kogoś manipulowani, to przynajmniej rozejrzyjcie się dobrze, czy jednak nie ma w Waszym otoczeniu kogoś, kto Wam nie do końca dobrze życzy. A jeśli kogoś coś dzisiaj zaboli, to proszę pamiętać, że nie zawsze to, co Państwu się wydaje, jest prawdą. Proszę po prostu zapytać o to fachowca. Jaki dzień? Raczej taki skłaniający do refleksji. No ale oczywiście zrobią Państwo, co Państwo zechcą. A my się polecamy dobrawróżba.pl.